Wyobraź sobie, że teraz jest najlepszy czas na zadbanie o swój dobrobyt. Całą swoją uwagę skieruj teraz na swoje ciało fizyczne. Zwróć uwagę na swoje stopy. Poczuj je. Poczuj, jak rozluźniają się. Teraz poczuj, jak to rozluźnienie przesuwa się na łydki, kolana, uda, całe twoje nogi rozluźniają się. Teraz poczuj swoje dłonie, skoncentruj uwagę na swoich dłoniach. Pozwól, aby się rozluźniły i poczuj, jak rozluźniają się palce. Teraz nic nie muszą robić. Śródręcze, nadgarstek. Poczuj, jak rozluźnienie przychodzi na przedramiona, ramiona. Twoje ręce są bardzo ciężkie, rozluźnione.
Teraz skoncentruj uwagę na swoich powiekach. Poczuj, że robią się ciężkie, przyjemnie rozluźnione i to rozluźnienie przechodzi na czoło, skronie, usta, cała twarz rozluźnia się. Poczuj, jak staje się spokojna, cała głowa jest rozluźniona. Teraz poczuj, jak rozluźnienie spływa na klatkę piersiową. Poczuj, jak oddychasz spokojnie, lekko. Oddech staje się dla ciebie przyjemnością. Wraz z oddechem wdychasz nie tylko powietrze, ale też energię. Pooddychaj w ten sposób, wyobrażając sobie energię, którą wdychasz. Teraz poczuj, jak rozluźnia się twój brzuch. Poczuj ciepło w swoim brzuchu. Teraz zwróć uwagę na swój kark.
I poczuj, jak rozluźniają się wszystkie mięśnie napięcia na karku. Tak jakby cudowny balsam sprawiał, że czujesz to miejsce rozluźnione, ciepłe, przyjemne. Teraz poczuj, jak ten balsam spływa na ramiona. Tutaj czujesz lekkość i przyjemność. Lekkość i przyjemność na Twoich ramionach, barkach. Balsam spływa w dół po plecach, przez kręgosłup, łopatki, całe plecy i pośladki. Poczuj, jak ciepły robi się Twój kręgosłup. Pozwól sobie na całkowity relaks, rozluźnienie i spokój. Poczuj, jak przyjemny jest to stan dla Ciebie. Możesz być teraz całkowicie ze sobą.
Wyobraź sobie, że otacza cię pole nieskończonych możliwości, które czeka na twój ruch. Pozwól sobie teraz, daj sobie prawo do wykreowania swojej obfitości w życiu, obfitości wszystkiego, czego potrzebujesz. Masz do tego prawo i możesz taką obfitość przyciągnąć do siebie, do swojego pola, do swojego życia. Wyobraź sobie, że jesteś na plaży i patrzysz na morze. Przed tobą ogromna przestrzeń. Nad tobą błękitne niebo bez granic, a przed tobą ogrom oceanu. I wyobraź sobie, że unosisz do góry ręce z intencją wykreowania, przyciągnięcia do siebie wszystkiego, czego potrzebujesz.
Możesz to sobie wyobrazić w formie pieniędzy, przedmiotów. Zacznij teraz wyobrażać sobie, że pieniądze płyną do ciebie, do twoich rąk, do twojego użytku, ze wszystkich stron. Zobacz, jak z tego pola nieskończonych możliwości płyną do twoich rąk pieniądze. Banknoty, monety, sztabki złota. Wszystko, co służy wymianie w tej rzeczywistości. Z góry, z boków, z przodu, z tyłu. Do twoich rąk, do twojego użytku. Zdaj sobie sprawę z tego, co teraz czujesz, kiedy przyciągasz do siebie obfitość finansową. Poobserwuj swoje uczucia. Poczuj wręcz fizycznie, że trzymasz w dłoniach banknoty. Poczuj, jakie uczucie ci towarzyszy.
Bez względu na wszystko, teraz, w tym momencie, dajesz sobie prawo do obfitości finansowej. Zobacz, jak otwierają się wszystkie kanały, którymi ta obfitość płynie do ciebie. Z pola nieskończonych możliwości. Utrzymuj to uczucie. I powtórz jeszcze raz, pieniądze płyną do moich rąk, do mojego użytku łatwo, szybko i przyjemnie. I spójrz na swoje dłonie, jak dużo masz pieniędzy w dłoniach. Jak dużo ich krąży wokół ciebie. Wszystkie chętnie przyjmujesz, bo są twoje. Bo tak chcesz, bo taka jest twoja wola. I poczuj się już bogatym człowiekiem. Jakie to uczucie mieć na wszystkie swoje potrzeby wystarczającą ilość pieniędzy. I jakie to uczucie?
Poczuj spokój i radość. Poczuj, że to ty tworzysz swoją obfitość finansową. Pieniądze przychodzą do mnie ze wszystkich stron, szerokim strumieniem. Bo tak chcę, bo taka moja wola, bo zasługuję na to, bo potrafię to wykreować dla dobra swojego i dobra innych. A teraz poczuj, jak rozkwita w tobie kwiat obfitości.
Zachowując jak najdłużej to wspaniałe uczucie, powoli wracaj do tu i teraz. Policzę od 1 do 5 i wrócisz do siebie, do tu i teraz. 1, 2, 3. Poczuj swoje dłonie, stopy, poruszaj swoimi dłońmi i stopami. Poruszaj swoimi dłońmi i stopami. Coraz bardziej czujesz siebie, coraz bardziej czujesz swoje ciało. Czujesz się komfortowo w swoim ciele. Twoje ciało wypoczęło, zregenerowało się. 4. Wypełnij się swoją energią. Poczuj, jak każda komórka twojego ciała wypełnia się energią, energią życia. 5. Możesz otworzyć oczy. Jesteś tu i teraz.